Już po raz piąty Forum Inwestycyjne w Tarnowie poprzedziło Forum Ekonomiczne w Krynicy, czyli największą tego typu gospodarczą imprezę w Polsce.
Mamy okazję rozmawiać o rzeczach ważnych, a dla Tarnowa jest to niepowtarzalna okazja pokazania miasta na zewnątrz. Dla tych, którzy tutaj przyjeżdżają, uzmysłowienia indywidualnego charakteru naszego miasta i ukazania.
Do Tarnowa przyjechało wielu przedstawicieli rządu, samorządów, ekonomistów i specjalistów gospodarki z kraju i Europy.
Bardzo nam zależy, aby debata krynicka, tarnowska przekładała się na jasne odpowiedzi dotyczące przyszłości polskiej i europejskiej gospodarki. W ciągu 22 lat już istnienia forum i dzisiaj mamy też pięciolecie forum tarnowskiego, mam wrażenie, a nawet jestem głęboko przekonany, iż tak poważnej debaty, jaka się zapowiada w najbliższych dniach, jeszcze na tym forum nie było.
Debata ile państwa w gospodarce ze szczególnym uwzględnieniem okresu kryzysu. O tym, czy w takiej sytuacji bardziej integrować kraje Unii Europejskiej, czy nie, mówił Günter Verheugen, były komisarz do spraw rozszerzenia Unii Europejskiej. Ważny element tegorocznego forum to zagadnienia związane z sytuacją w branży chemicznej oraz kierunkach i trendach w rozwoju przemysłu chemicznego. W roli eksperta Jerzy Marciniak, prezes zarządu Azoty Tarnów.
Cele nasze to jest być w WIG-u 20 w ciągu najbliższej dekady, być drugim, utrzymać drugą pozycję przez cały ten okres drugiego producenta nawozów w Europie i zwiększyć wartość dla akcjonariuszy. To wszystko przełoży się na utrzymanie zatrudnienia, na rozwój nowych ciągów technologicznych tutaj w Tarnowie. To zwiększy z kolei podatki lokalne i podatki wracające później z budżetu państwa tutaj do miasta. Dzięki temu być może będzie mogła bardziej zostawać młodzież nasza po studiach w Tarnowie, a nie szukać pracy poza miastem.
W drugim dniu forum dyskutowano też o kluczowych dla państwa sektorach gospodarki. Z Tarnowa goście i eksperci przenieśli się do Krynicy na 22. Forum Ekonomiczne, gdzie tematem przewodnim jest nowa wizja na trudne czasy – Europa i świat wobec kryzysu. Julita Majewska, Tarwizja.